Cześć, ja jestem Klaudia Bezkorowajna, jestem dietetykiem klinicznym i dzisiaj będziemy sobie oceniać diety N F Z. Są to diety przygotowane przez Ministerstwo Zdrowia, także jestem bardzo ciekawa, co tam się znajduje. Ja szczerze mówiąc, wiem, że coś takiego istnieje, bo mi o tym mówiła koleżanka. Sama osobiście z siebie nie wchodziłam, także dziś jestem pierwszy raz, kiedy będę mogła to ocenić tak zupełnie na świeżo i zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, jestem teraz na planach żywieniowych i mamy do wyboru plan żywieniowy, właśnie dietę klasyczną, nadwagę i otyłość, wegetariańską, cukrzycową, Hashimoto, jest również depresja, zaparcia, nadciśnienie, senior, rodzina, mamy P C O S, osteoporozę oraz dnę moczanową. Z tego, co tutaj widzę, są to takie jedne z najbardziej popularnych jednostek chorobowych, e, zarówno na świecie, jak i u nas w Polsce. To, co ja, e, uważam, że już na pierwszym miejscu brakuje, no to e, są niestety choroby nowotworowe. Choroby nowotworowe wymagają specjalnego żywienia, mm, troszeczkę żywienie wygląda w chorobach nowotworowych inaczej i tutaj e, tego nie widzę. A nowotwory wciąż są w topce, jeśli chodzi o zachorowania. E, są praktycznie na drugim miejscu zaraz po chorobach sercowo-naczyniowych. Także warto by było je tu uwzględnić. Może w przyszłości się to zmieni, zobaczymy. Ja na razie sprawdzę dietę klasyczną i jak to w ogóle wygląda. Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że bardzo podoba mi się ten cały zamysł stworzenia takiego czegoś jak dietę N F Z, dlatego że jeszcze niedawno bardzo mało mówiło się o dietetyce, bardzo mało mówiło się o wpływie stylu życia, wpływie diety na, na nasze zdrowie i samopoczucie. Teraz już troszeczkę ta świadomość wzrasta, z czego się bardzo cieszę. Tak naprawdę takich dietetyków, e, powinno być bardzo dużo na każdym oddziale, dlatego że każda choroba praktycznie ma swoje, e, zalecenia dietetyczne i postępowanie, którego ludzie chorzy powinni przestrzegać, a niestety wciąż dietetyków na oddziałach jest za mało. Z tego, co tutaj widzę, wszystkie zalecenia są oparte na diecie DASH. Dieta DASH jest dietą, którą się stosuje w chorobach sercowo-naczyniowych. Konkretnie nawet jej rozwinięcie, czyli Dietary Approaches to Stop Hypertension, e, mówi o tym, żeby zapobiegać nadciśnieniu i tutaj właśnie chyba, no na pewno do diety klasycznej właśnie mm, taka dieta DASH jest zastosowana. Możemy sobie skorzystać z planu Classic, jeśli chcesz budować zdrowe nawyki żywieniowe i aby Twoja dieta była urozmaicona, zbilansowana i dopasowana do Twojego zapotrzebowania kalorycznego. Mamy tutaj próbny plan żywieniowy na trzy dni. Dobra, zobaczę, co to w ogóle jest. I po kliknięciu wyskakuje nam P D F, kaloryczność dzienna tysiąc osiemset, czyli mamy taką bardzo uniwersalną dietę. Fajnie, bo są przeliczone białka, tłuszcze i węglowodany. Co mamy na śniadanie? Kakaowa owsianka z żurawiną i jabłkiem. Drugie śniadanie i ma czterysta pięćdziesiąt kalorii. Siemię lniane, jabłko, kakao, mleko, płatki, żurawina suszona, Drugie śniadanie ma dwieście pięćdziesiąt osiem kalorii, jest to sałatka owocowa z twarogiem, orzechy włoskie, borówki, bardzo fajnie, gruszka, migdały, otręby owsiane, twaróg. Z tego co tutaj już widzę, te posiłki są zbilansowane, czyli mają właśnie elementy białka, mamy nawet białko pełnowartościowe, mamy elementy tłuszczy, szczególnie właśnie zdrowych tłuszczy, nienasyconych kwasów tłuszczowych, takie jak na przykład migdały, czy tutaj było na przykład siemię lniane. Bardzo fajnie, siemię lniane również bardzo wpływa dobrze na jelita, także to dobrze bardzo wygląda. No i oczywiście jako ten e, trzeci element e, bilansowania, no to węglowodany. Obiad pięćset dwanaście, kurczak duszony w marchewce i pomidorach i podwieczorek budyń truskawkowo-jaglany i kolacja, czyli ma pięć posiłków. Spaghetti ogórkowe z kaszą. Bardzo dobrze to wygląda. I dzień pierwszy miał tysiąc osiemset równo. No muszę przyznać, że jest jak na pierwszy rzut oka bardzo ciekawie. Dobra, a ja sobie będę chciała ułożyć swoją dietę. Muszę się najpierw zalogować. To zaraz wracam. Już sobie utworzyłam tutaj konto i pierwszym krokiem jest obliczenie swojego B M I, także zobaczymy kalkulator, wybieramy płeć, wybieramy wiek dwadzieścia trzy, wzrost yy, sto sześćdziesiąt, masa ciała czterdzieści siedem, siedzący, niska, u mnie chyba niska <laughs> będzie. Po wpisaniu wszystkich danych wychodzi nam zapotrzebowanie kaloryczne, moje to tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć kalorii i jest od razu podstawowa przemiana materii wyliczona, czyli te tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy kalorie. Podstawowa przemiana materii mówi nam o tym, jaka ilość kalorii jest nam potrzebna, aby zapewnić sobie funkcjonowanie, takie podstawowe funkcjonowanie organizmu, czyli na przykład oddychanie, trawienie i tak dalej. Czyli takie bez żadnej aktywności. O, jeszcze mamy nawet wytłumaczone, jakby ktoś nie wiedział, o co tu chodzi, super. Krok drugi. To dodajemy członka rodziny. Krok trzeci, ja nie dodaję żadnego członka rodziny, ale bardzo fajnie, bo można dodać i, i to zapewne wyliczy nam po prostu jakoś te posiłki na całą rodzinę, podejrzewam. Kaloryczność i tak można sobie wybrać. Załóżmy, że tam te dwa tysiące niech będzie. Można wybrać, tu tam później wyskakuje panel diet. Podoba mi się. A ja mam klasyczną. Wybierz liczbę posiłków. Dobra, ja będę miała cztery. Można sobie wybrać wykluczenia. Mamy laktozę, gluten, ryby i owoce morza oraz y, mięso. Także jeżeli ktoś nie je mięsa, nie je ryb, ma na przykład nietolerancję laktozy, jakąś nadwrażliwość na gluten albo w ogóle celiakię, może sobie po prostu to wykluczyć, więc bardzo fajnie. Wybieramy zakres dni. Ja sobie wybiorę taką, y, niech będzie na trzy dni. Bardzo mi się podoba, że jest lista zakupów, jest to duże ułatwienie. Możemy sobie, z, czy można odhaczać? Można odhaczać nawet online, jeżeli tam sobie jesteśmy, a można sobie to gdzieś wypisać, można wydrukować zapewne. Oczywiście można pobrać i wydrukować taką listę zakupów z podziałem Jest właśnie mięso, przetwory, miód, cukier, nabiał, orzechy. Mm, także dobrze to wygląda. Te posiłki wyglądają również na bardzo proste. Są, wiecie, takie podstawowe składniki gdzieś tam wrzucone i, i przygotowanie widać, no indyk w warzywach z ryżem nie zajmuje dużo czasu, kanapki z pastą tun-, z tuńczyka również nie są jakieś problematyczne. E, jakieś właśnie tutaj widzę owsianki, e, kurczak z fasolką szparagową, pieczone jabłko z cynamonem. Czyli wygląda, szaszłyki z kurczaka po indyjsku wyglądają bardzo smacznie i bardzo szybko. Jeżeli chodzi o dietę Classic, uważam, że jest ona bardzo w porządku. Też to, co mi się bardzo podoba, że ludzie, którzy no, nie mają szansy iść do dietetyka prywatnie, mogą sobie bazować na przepisach e, i na zaleceniach zdrowego żywienia. Właśnie teraz chciałam powiedzieć, że jedyne, czego mi tutaj brakuje, to brakuje mi zaleceń, bo jeżeli y, ktoś, kto nie miał styczności wcześniej z dietami, z, ze zmianą stylu życia, a odżywiał się tak, jak się odżywiał, czyli na przykład no niepoprawnie gdzieś tam popełniał jakieś błędy, warto by było gdzieś do tego jeszcze dorzucić takie ogólne zalecenia, czy właśnie do diety DASH, czy no w zależności jakie to są choroby też później, czy do diety cukrzycowej, czy do diety związanej z depresją, to żywienie troszeczkę będzie się różnić. Także fajnie by było, jakby rzeczywiście dodali jeszcze zalecenia i, i takie kroki postępowanie, bo same tworzenie, fajnie, że jest lista zakupów, dobrze, że są przepisy, ale samo zrobienie czegoś nie nauczy nas dokładnie, jak powinniśmy postępować. Także to może być taki jedyny minus. Ja jestem tylko jeszcze ciekawa, jak wygląda ilość białka w posiłkach, czy rzeczywiście są spełnione te normy, chociaż zakładam, że też N F Z i Ministerstwo Zdrowia i no dietetycy, którzy na pewno układali te diety, no bo nie układał tego jakiś inżynier budowlany, tylko osoby, które się na tym znają, więc zakładam, że bazowali na, na zaleceniach Instytutu Żywności i Żywienia, którego akurat w Polsce się przestrzega. No ale dobra, wyliczę to białko, ile wychodzi na kilogram masy ciała dla takiego przeciętnego człowieka, który nie ćwiczy, ma taką raczej codzienną aktywność fizyczną, czyli właśnie to, co ja <laughs> zaznaczyłam. Przeliczyłam sobie tą zawartość białka. W pierwszym dniu wyszło sto, w drugim coś ponad osiemdziesiąt i w trzecim dniu wyszło sto dwadzieścia. Także to jest troszeczkę, no zważywszy na to, że ja zaznaczyłam, że ja ważę czterdzieści siedem kilo, to jest nieco ponad dwa gramy na kilogram masy ciała białka. Ja przy mojej aktywności fizycznej Powinnam mieć trochę mniej, nie robię żadnej masy. Być może jest to związane z bilansowaniem posiłków i zwiększeniem uwagi na odczucie sytości po posiłku, bo właśnie dodatek białka i tłuszczu będzie bardziej zwiększać tą sytość, węglowodany. Jest to po prostu główne źródło energii, które organizm wykorzystuje jako taki zastrzyk. Jest to trochę dużo, w zaleceniach przeciętnie jest to zero osiem, jeden dwa, tak średnio, nie więcej, chyba że ktoś uprawia jakąś aktywność fizyczną, wtedy się wspomaga, żeby uniknąć rozpadu białek mięśniowych i przyspieszyć trochę tą regenerację, no to wtedy po prostu daje się więcej tego białka. Jeżeli jesteście ciekawi i chcielibyście więcej takich opinii, to na pewno w przyszłości mogę zrobić. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie jest mnie na pewno więcej. Po prostu będziecie wtedy bardziej na bieżąco. Zapraszam oczywiście również do subskrypcji kanału. Ja życzę wszystkim dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!